Gazetka Biedronka pełna jest weekendowych okazji. Sprawdź wszystkie promocje w mojej gazetce już dziś. Uzupełnij domową spiżarnię i odbierz rabat. Kup produkty Culineo, Madero, Nasza Spiżarnia, Pudliszki lub Winiary za minimum 59 zł i odbierz 6 zł rabatu. Kup słodycze lub słone przekąski za minimum 69 zł i odbierz rabat 7 zł. Kup napoje za minimum 69 zł i również skorzystaj z rabatu 7 zł. Zyskaj rabat 9 zł na zakup świeżego mięsa za minimum 89 zł. Uzupełnij zapasy kawy lub herbaty, żeby uzyskać rabat 10 zł na zakupy. W ofercie również rabaty dla Twojego pupila. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.